Kamlotki!
Andrzejki. Cześć, to ja, Kazio. Już za chwilę zacznie się grudzień. Będziemy przygotowywać się do świąt, marzyć o śniegu i prezentach od świętego Mikołaja.
Ho, ho, ho!
To mój ulubiony czas w roku. Ale zanim zaczniemy odliczać dni do Bożego Narodzenia, chciałbym wam jeszcze opowiedzieć o magicznym listopadowym dniu zwanym Andrzejkami. Mamo, pomożesz mi?
Oczywiście, synku. Andrzejki obchodzimy w nocy z 29 na 30 listopada. Organizuje się wtedy magiczny wieczór wróżb i zabaw. Dawniej uważano, że wróżby te mają niezwykłą moc. Było to święto przeznaczone tylko dla niezamężnych pań.
Mamo, ale po co odprawiano te wróżby?
Wierzono, że dzięki tym wróżbom panie poznają swoją przyszłość i dowiedzą się, jaki mężczyzna jest im pisany. Chciały wiedzieć, kiedy wyjdą za mąż i czy spotka je szczęście w miłości.
Czyli tylko panie sobie wróżyły? A co z panami?
Kawalerowie, czyli samotni panowie, mieli swój własny magiczny dzień, zwany Katarzynkami. Katarzynki obchodzono w nocy z 24 na 25 listopada. Dzisiaj nie są one tak popularne jak dawniej i obecnie zarówno panie, jak i panowie wróżą wspólnie 29 listopada w Andrzejki.
O rany! To brzmi jak bardzo ważne wydarzenie, skoro poznamy wtedy swoją przyszłość.
<laughs> Nie, Kaziu, wróżby andrzejkowe są dzisiaj traktowane tylko jako zabawa. Nikt już raczej nie wierzy w ich moc.
Mamo, a od czego wzięła się nazwa Andrzejki?
Andrzejki to dzień, w którym imieniny obchodzą wszyscy mężczyźni o imieniu Andrzej. Wieczór, w którym odbywają się Andrzejki, zwany jest również Wigilią Świętego Andrzeja. Czy pamiętasz, kim był święty Andrzej?
Tak, to jeden z 12 apostołów.
Zgadza się. Święty Andrzej był między innymi opiekunem małżeństw. Ludzie zwracają się do niego o pomoc w sprawach miłosnych. Właśnie dlatego kobiety uczyniły świętego Andrzeja patronem swoich wróżb.
Ale dlaczego akurat wróżby? Skąd się wziął ten zwyczaj?
Wróżby andrzejkowe to bardzo dawna tradycja. Nie wiemy dokładnie, skąd pochodzi, ale istnieje kilka domysłów. Niektórzy badacze uważają, że wróżby pochodzą ze starożytnej Grecji lub z wierzeń germańskich. A najstarsza znana wzmianka o listopadowych wróżbach pochodzi z tekstu Marcina Bielskiego z 1557 roku. Znajduje się tam krótki opis najbardziej znanej wróżby andrzejkowej, czyli zwyczaj lania gorącego wosku przez dziurkę od klucza.
Na czym polega ta wróżba?
Przygotowuje się duży klucz z dziurką, woskowe świece oraz miskę z wodą. Świece roztapiamy i przelewamy wosk przez dziurkę od klucza, prosto do miski z wodą. Wosk po chwili zastyga i tworzy dziwne kształty, które należy zinterpretować, by poznać swoją przyszłość. Robimy to poprzez oświetlenie ich na przykład latarką, tak aby ich cień pokazał się na ścianie.
Ten cień wygląda trochę jak gwiazda. Jak myślisz, co to znaczy?
Myślę, że na pewno coś dobrego. Podobno interpretuje się ją jako zwiastun szczęścia. Wróżby trzeba jednak traktować z przymrużeniem oka. Powstałe z wosku cienie możemy interpretować sami w formie zabawy z przyjaciółmi.
Ojej, ale zrobiliśmy bałagan. Musimy to teraz posprzątać.
Rzeczywiście, trzeba uważać z woskiem. Jest bardzo trudny do sprzątnięcia i bywa niebezpieczny. Jedna kropla wosku może zniszczyć nasze ubranie, a gdyby trafiła na naszą rączkę, to może nas oparzyć. Jeśli chcemy się bawić w andrzejkowe wróżby, musimy to robić tylko pod opieką dorosłych.
Mamo, a znasz jakieś inne, bezpieczniejsze wróżby?
Znam fajną zabawę, która polega na układaniu swoich butów, zaczynając od ściany naprzeciwko drzwi wejściowych. Wszyscy zdejmują swój lewy but i układają go obok innych w linii prostej.
Właściciel buta, który pierwszy przekroczy próg domu, najszybciej znajdzie męża lub żonę i wyprowadzi się z domu.
Pamiętam, że w przedszkolu wróżyliśmy z fusów po herbacie. O, i była też wróżba z cyfr, która polegała na wyliczeniu szczęśliwej liczby z daty swoich urodzin.
Tak, Kaziu. Istnieje bardzo wiele wróżb andrzejkowych i trudno by mi było wszystkie je teraz opisać.
Możemy też wymyślać własne gry i zabawy andrzejkowe. Mamo, co powiesz na babeczki z wróżbą?
Myślę, że to świetny pomysł. Możemy upiec je sami, a potem ukryć w nich karteczki z przepowiedniami.
Super! Zabierzmy się więc do pieczenia. A wam życzę udanej zabawy w Andrzejki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Szara jesień, nagie drzewa, wiatr gdzieś liście porozwiewał. Ja wspominam czas wakacji, mama siada po kolacji i planuje i spisuje, co na święta ugotuje. Deszcz za oknem kap, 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 mama pisze karp i mak. Wiatr za oknem głucho grzmi, a ja myślę o prezenty. Coraz wcześniej mrok na dworze, na tę ciemność dopomoże lampy blask ponad stołem, gdy siedzimy przy nim kołem. Mama, tata, ja i brat, to pięknieje cały świat. Deszcz za oknem kap, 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 mama pisze karp i mak. Wiatr za oknem głucho grzmi, a ja myślę o prezenty. Czai się za progiem noc, już na stole kartek stos. Mama szepce Coś do taty. Ja uśmiecham się do brata. Ponad ten rodzinny krąg płynie z kuchni zapach świąt. Deszcz za oknem kap, kap, kap. Mama pisze karp i mak. Wiatr za oknem głucho grzmi. A ja myślę o prezenty. Kiedyś będzie ze mnie mama i nad kartką siądę sama. Zaplanuję wtedy sobie, co też na Wigilię zrobię. I dzieciństwa wspomnę czas, w blasku lampy czworo nas. Deszcz za oknem kap, kap, kap. Mama pisze karp i mak. Wiatr za oknem głucho grzmi. A ja myślę o prezenty. Deszcz za oknem kap, kap, kap. Mama pisze karp i mak. Wiatr za oknem głucho grzmi. A ja myślę o prezenty. To już zaraz, już, już, już. Święta będą tuż, tuż, tuż. To już zaraz, już, już, już. Święta będą tuż, tuż, tuż. To już zaraz, już, już, już. Święta będą tuż, tuż, tuż. To już zaraz, już, już, już. Święta będą tuż, tuż, tuż. Oh yeah!